Witajcie. Teraz powinienem wstąpić z tematem jak wyżej, albo jak w temacie, czy tam jak w tytule odcinka, gdyż właśnie dzisiaj w Nowej Soli, czyli tutaj w naszym mieście, otworzyli Lidla. Tak, sklep spożywczy Lidl. Niby żadna afera, niby żadna okazja, a jednak, jako że ja jestem taki niepoprawny według mojego własnego twierdzenia, musiałem się tam wybrać, że tak powiem, tuż po szkole, bo w czwartek mam mało lekcji, więc yy, zawsze jest taka okazja, żeby pójść i jak już poszedłem tam, muszę się na was gapić, nie na jakąś podłogę, ani na spodnie, które mam dzisiaj wyjątkowo yy, brudne. I poszedłem tam. Mówię, idę sobie, idę sobie. Po drodze widzę ludzi z takimi siatami wielkimi. Wiem, że nie widać, bo jestem słabo wykadrowany. I idą z tymi siatami tak dumnie, tak. Ale w ogóle całe miasto pooblepiane reklamami lidlowskimi. Jak widzę tych ludzi, to idąc właśnie w stronę tego y, sklepu, patrzę, im bliżej tego sklepu, tym więcej tych ludzi. No to idę dalej, nie poddawając się. Gdy już doszedłem y, do miejsca, w którym to jest, mówię, hmm, to jest bliżej niż myślałem, bo myślałem, że ta budowa tego całego yy, dyskontu będzie troszkę dalej, tam w ulicę Wrocławską. Ym, ale nie, było to tutaj obok, yy, jak ktoś kojarzy w Nowej Soli browar, to obok tego właśnie browaru się wybudowali. Mówię, patrzę, a tam cała impreza. W, w ogóle wejście do wejście do parkingu jest y, taki baner, baner dmuchany, w ogóle baloniki, jakieś tam baristy, kuchnia grecka, wiadomo, tydzień grecki w Lidlu, no to musi być kuchnia grecka. Rozdawali tam jakieś greckie poczęstunki. Dobrze, że talerzy nie tłukli. No, a że miałem yy, sprawunki, miałem za cel kupić sobie rurki z kremem. Nie pytajcie dlaczego. No to wlazłem do Lidla i wszyscy kierowali się prosto. A ja poszedłem w bok, po rurki. Bo jak wchodzę tak i się tak rozglądam po wszystkich ścianach, mówię, dokładna kopia sklepu z Zielonej, z Sienkiewicza. No wiadomo, takie tam mankamenty, ale dokładna kopia. Wszędzie układ, wszystko takie samo. No to ja już wiem, gdzie szukać tych rurek. No to poszedłem w bok, a wszyscy idą prosto, no bo wiadomo, wchodzi się do sklepu i idzie się prosto, tak? No to ten, najpierw biorę jakieś tam picie, wiadomo, Polak pić musi. Um, Później idę tam po te rurki. Yy, no, nie, po rurki byłem na końcu. Później idę do lodówki po jogurt. Oczywiście wi- wiadomo, gdzie to jest. Mówię, idę tam. Porozglądam się, co mają. Może mają coś w zielonej promocji yy, albo w pomarańczowej promocji. Widzę koleżankę z klasy. I na początku się przestraszyłem, bo taka, można powiedzieć, na wysokim poziomie społecznym dziewczyna, takim wysokim, e, wiadomo, siedlisko, swag, fame i tak dalej, przychodzi do takiego niszowatego sklepu, co ja tam chodzę, tylko dlatego, że muszę oszczędzać pieniądze na zakupy w Biedronce, mnie nie stać. No to na początku się przestraszyłem, ale później poszedłem dalej, hej, wiadomo, cześć. No i ten, i jak już jestem, byłem w tej alejce, co się wchodzi prosto, ale poszedłem tam od drugiej strony, od tyłu. No to mówię, jest tam taka pani, co rozdaje pączki, macie pączki, jedzcie, bo świeże w ogóle z Chin, przywiezione, ten, pieczone pół roku temu. Takie polane jakimś, nie wiem, czekoladą czy coś. Dobra, wziąłem jednego, zjadłem, tak. I jadę tym wózkiem, bo na początku musiałem sobie, wiadomo, wziąć wózek na zakupy. A że wózki, no wiadomo, nowy sklep, a stare wózki. Uwierzcie mi, wózki były chyba z jakiegoś przemiału ze starego sklepu, wymieniali wózki i nam przywieźli. Dosłownie, mój dosłownie był taki wygięty. Tak, ziu, ziu. I... Mm, dobra, jadę z tym wózkiem. Tam w środku były jakieś resztki z kapusty czy z czegoś. I dosłownie tak wśród tych starców, bo tam były tłumy, starzy ludzie, młodzi ludzie, tak driftuję, tak. Mam nadzieję, że mi tu nic nie spada. Zią, zią, wymijam te kolejki. Tak akurat mi się wygiął ten wózek, że był taki aerodynamiczny. Dobra. Mówię, wezmę se czekoladę, bo co? Nie można? Można, można. I, i biorę te rurki z kremem. Ale właśnie sobie przypomniałem, że obiecałem mojemu bratu, że kupię chipsy. No to ja idę na dział z chipsami i patrzę, chciał karbowańca. Nie ma karbowańców paprykowych, dobra, biorę zwykłe paprykowe chipsy. Mm, dobra, idę do kasy. Yy, muszę tylko zaznaczyć, że miałem w kieszeni dwa siedemdziesiąt, jeszcze wyżuliłem od mamy dychę, żeby nie było. Może nie wyżuliłem, tylko yy, pożyczyłem. Się wyreguluje, jak będzie kieszonkowe. Yy, Idę do kasy. Miałem dwa siedemdziesiąt plus ta dycha, to było dwanaście siedemdziesiąt. Przy czym jeszcze złotówka była w koszyku, to miałem przy sobie jedenaście siedemdziesiąt. Przyjeżdżam do tej i ta kasjerka kasuje. Pip, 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 pip. Oczywiście takie miłe, dzień dobry, w ogóle wszystko ho, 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 ho. Ten, obok stała druga taka pani, co pakowała wszystko do reklamówki też, świetnie, wszystko ho, ho, ho. I, i mówi mi cenę dwanaście siedemdziesiąt jeden. Mówię, a niech to. Game over. Nawet jakbym wyjął tą złotówkę z tego wózka, to jeszcze nadal mi tego grosika brakuje. Dobra. Mówię, zastanawiam się, co tu robić. Eee, to nadal kameruję? Dobra. Zastanawiam się, co robić. Mówię, dobra, odejmijcie ten jogurt, to ja sobie y, kupię u konkurencji. No to odjęli mi ten jogurt. Y, no i wszystko kasowanie, wszystko ładnie. Wychodzę z sklepu i tam jakiś gość rozmawia przez telefon. Gdzie jesteś? Jestem w Lidrze. Tak się zdenerwowałem. Jak to można tak polszczyzny nie znać? Co? Wiadomo, że to Lidl to się odmienia w dopełniaczu Lidla, w celowniku Lidlowi albo Lidlu, yy, miejscowniku w Lidlu, a nie w Lidrze. Bo w Lidrze to można, nie wiem co. Mm, litra to można wypić na trzech. Chociaż to będzie mało. Yy, dobra. Okej, pozałatwiałem to, co miałem załatwić. Idę sobie. Jaki z tego morał? Eee, pamiętam, jak byłem kiedyś w niemieckim Lidlu. E, to była wycieczka do Niemiec. E, nagroda w jakimś tam konkursie i akurat zaszliśmy do Lidla. To były czasy, kiedy Lidl się reklamował taką fajną piosenkę. Lidl jest tani. No i poszła wszystka, cała ta hołota nasza konkursowa do Lidla. Nakupowali. Zaskoczyło mnie to, że yy, to znaczy wiedziałem to, ale ogólnie ten, zapomniałem o tym na chwilę, że w Niemczech yy, yy, butelki plastikowe też się oddaje do skupu. A że tam sobie kupiłem jakiś yy, gazowany sok jabłkowy, to nie mogłem oddać tej i, i butelki, byłem dwadzieścia sześć eurocentów w plecy, że tak powiem. No i już zrezygnowali reklamodawcy Lidla z tej kampanii Lidl jest tani i przeszli na Lidl mądry wybór. I jaki się nasuwa wniosek? Że słusznie zeszli z tej kampanii, gdyż z dzisiejszego przykładu rzecz biorąc, to jest kłamstwo. Lidl już nie jest tani. Już nic w tym kraju nie jest tanie.
Reasumując, otworzyli Lidla. Okej. Po co masz iść do Lidla? Niektórzy się spytają. No, wyszczególniłem sobie trzy przypadki. Jeżeli na przykład jest tydzień kuchni, na przykład w tym tygodniu greckiej, albo nie wiem, jakiejś meksykańskiej, japońskiej i innej jeszcze hiszpańskiej, nie wiem jakie tam są tygodnie kuchni i smakuje ci jedzenie z danego kraju, to możesz tam iść, pokupować sobie składników, narobić żarcia i jeść. Jeżeli, dajmy na to, są buty a la Nike po sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć designu Nike'owskiego, ale to nie są marki Nike, tylko na przykład Crivit Sports, to możesz iść i je kupić. Nie, nie zabraniam ci. E, e, przypadek trzeci i ostatni. Jeżeli e, po zakupy, dajmy na to takie duże miesięczne, jechałeś do Zielonej, do Lidla, bo tam lubisz jej w ogóle wszystko i tutaj otworzyli i to, to możesz tu jeździć, naprawdę. Yy, czy tam pojedziesz, czy tu pojedziesz, yy, nie ma różnicy i różnica jest tylko w tym, że tutaj stracisz mniej paliwa dojeżdżając. I to chyba tyle. Bo mam nadzieję, że... Nie mam nadziei. Inaczej. Yy, sądzę, że z tego trzeciego przypadku jest najmniej, bo moim zdaniem nie opłaca się jechać do, akurat do Lidla, do Zielonej, tylko na przykład tutaj do takich sklepów jak Kaufland, jak no ta Biedronka nieszczęsna. To no oczywiście, otworzyli ci Lidla, możesz tam chodzić, możesz chodzić do konkurencji, mnie to nie obchodzi. Ja i tak mam tam daleko stąd, z, z mojego domu tam, to jest kawał drogi, więc ja tam za często nie będę przebywał. I to jest koniec mojej historii. Jeżeli ci się spodobała ta historia, daj okejkę. Możesz nawet subnąć, to dam... Yy... O! Wiem, jak subniesz, to nakręcę drugą taką historię. I trzecią, i czwartą, i piątą. I w ogóle jestem taki nieogarnięty. Dobra, kończę już, bo nogi mnie bolą. Yy, taka ciekawostka. To jest moja łazienka, brudna ściana oczywiście. A ja siedzę na pralce. To do widzenia.